Witam! Alan 2 z tej strony, a to jest Hammerwatch. Co ze mną Szmariu, który jest tutaj kamerzystą, Elavion
Cześć, jestem za kamerą.
Cześć, witajcie.
i gościnnie Terchon.
Siemasz.
No, kontynuujemy rozgrywkę.
Podróż. Dobrze słychać mój głos i tak dalej, bo trochę mikrofon mam inaczej ułożony.
Jasne. W przerwie odbyliśmy nudną wyprawę, której nie trzeba było robić na
A nie powinno być różnicy.
Trzymaj się
wizji i pobiegliśmy do
No.
Wiecie co, ja tak tylko zasugeruję, że może da się wyłączyć tego kwiatka, idąc tam wcześniej.
sklepu.
No, chyba.
Albo go po prostu ominąć sprintem.
Więc może powinniśmy to sprawdzić. No ale tutaj trzeba walczyć z mobami, tak?
O Jezu, dostałem.
Ja go mogę obejść, ale to tak niewiele.
O, mogę sobie ulepszyć rzeczy, mogę sobie ulepszać staw. Chłopaki, to jest ulepszenie stafu, gdyby ktoś był zainteresowany, kupiec.
O kurde, no a ja wszystko wydałem na mana. Aha, dobra.
O, biedactwa. O kurczę.
No dobra, wrócimy tutaj po prostu.
No.
No i musimy zabić tego kwiata.
Ej, no za 200 piszenie arka.
O, to jest ważne.
Musimy zabić ten kwiat.
Nie zamierzam kupować upgrade'u Smite'a.
O, znalazłem.
Ała, ała, ała. Dobra, Szmariu, potrzebujesz mnie uleczyć. Idziemy na górę, idź na górę.
No to musisz tutaj wrócić. O, fuck, dostałem.
Dobra.
A ile jest heal? Dopraszam się heala.
Już.
Coś ma problemy z internetem, prawda?
Kto ma? Kto ma?
Chyba ja.
Dlaczego?
Może tylko mi się zdawało, nieważne.
Dobra, chodźcie tutaj. Kogo mam healować?
No, lecz mnie!
Mnie.
Nie!
Dobra.
Ja to mam tankować tego kwiata.
Dobra.
Nie, nikt nie będzie go tankował. Idziemy i zabijamy go.
Dobrze.
Gotowi? Ustawimy się na krawędzi i zabijamy tego zielonego kwiata.
Dobra.
Wow, <laughs> to nie było trudne.
No.
Było.
No już nie miał hapsów w takim razie, bo wcześniej po prostu stałem i go biłem, aż mi spadło życie do czerwonego.
Okej. Mhm.
Activated
Ile mam ile ja mam hajsu? Dobra.
Biedny jestem.
Za mało.
Dobra, kupiłem sobie upgrade'a, że mogę się teraz delikatnie poruszać, jak strzelam. Ale nie zamierzam kupować upgrade'u do obrażeń ze strzelania.
A właśnie, ale nie wiem, czy słyszałeś, ale jest jakiś tam...
Patrz, bam! Bam! Combo 21.
Wow.
No, widziałem.
Albo 10. Au, au. I teraz mnie biją. A nie.
Ha!
Co się stało? Jezu,
Jezu, legi.
Combo!
Alan mi się teleportuje.
Oglądaliście? Jezu.
15! 20!
<laughs>
27! 20, 29!
Nie.
30!
Ej, słaby internet daje plusy do kombów.
<laughs> No właśnie zauważyłem.
<laughs>
<laughs> Mówisz nagle wszyscy zaczęli mi lagować.
Odsuń się, otrułem go. Umrze za teraz.
I request a heal.
No to chodź tutaj.
I don't. Tam jest złoto, ktoś minął. Terchon idź na dół.
W ogóle klucze nie wzięliśmy chyba.
Nie wiem.
Brązowego. No.
Pawarka.
Wziąłem zespawany.
No.
<laughs> Jakie wy macie obrażenia na tej broni?
Bo ja jestem mięczakiem, rozumiecie?
Na waszej?
Jakie ładnie.
Jak mi się pancerz przebije w
Czy mi pada internet, czy to komuś innemu?
Co?
9.
Kombo 15.
A ty?
Kurde, strasznie mi laguje.
Przerywa mi Krzyśka.
Jesteś tam?
Laguje mi, wszystkim nam zaczęło nagle strasznie lagować.
Nie podoba mi się to.
Mi też.
No, wiecie co, chyba musimy zresetować.
Moment.
To moja wina, przyznaję się.
Zapiszcie grę i zresetujcie.
O, zostałem zerwany.
Ja też.
Dobra, chyba się internet ogarnął, wracajcie.
Tu. Taka muzyczka fajna, to ja nie wracam.
Szmariu? Czyli jesteś jedyną osobą, której nie ma w grze.
Wiem, ale muzyczka jest taka fajna, że uznałem, że nie będę wracał.
No. Spoko.
Dobra.
Znaczy nie spoko, bo jesteś healerem, rusz się. Do nogi.
O, zostałem przestawiony i teraz nie jestem przedostatni.
Demet.
Alon.
Co?
Powiem wam, że fajnie jest być pierwszym.
Ja jakoś tak średnio was słyszę.
Tak, naprawdę? Znaczy głównie dlatego, że nic nie mówimy.
Jesteś tam?
Tak, jesteśmy. Terchon?
Mówię coś. Dobrze nas słyszysz?
Mówię, mówię, mówię.
Mówię, mówię, mówię.
Ja też. Mi wszystko działa
O,
No.
dobrze.
widzę, że kombosa nawet zgarnąłeś, Terchon.
<laughs> Na Izjaku spajki są zablokowane.
Wyłączone, tak.
Takie zabawne.
<laughs> Oj, Terchon! Chyba tutaj z Terchonem są jakieś problemy.
Terchon?
No.
Terchon. Halo?
Terchon!
Terchon, wróć do nas.
Mhm.
Małe szanse.
No, chyba go wywaliło tak kompletnie.
Kersa go wywaliło.
Nie, u mnie nie.
Nie.
Ale nie mówi nic.
No jest na karcie.
Sequence completed?
No tak, nic nie mówi, ale jest. Tak, ale na karcie jest. Weź mnie lecz, skoro czekamy na niego.
Nie, ale rusza się.
Terchon, powiedz coś.
Rusza się.
Terchon.
Gdzie tu jest czat jakiś?
Odezwij się, Terchon.
Dobra, jest czat tutaj.
Weź mnie lecz.
Co jest Terchon? <laughs> Wszyscy napiszmy Terchonowi, chyba nie zauważył.
Mario, lecz mnie. W międzyczasie.
Co? Jasne.
I request a heal.
Okej.
Aha, po pleckach.
A heal is on his way.
Na Kersie można zestartować połączenie czy coś?
O.
No. Nie wiem, znaczy słyszałem przez chwilę.
On coś mówi, ale nie słyszę.
Też mam Urszula.
On coś mówi, jest powiedziane, że mówi na Kersie, ale go nie słychać.
No.
Mhm.
Dobra, zróbmy nową konferencję po prostu na Kersie.
Dobra, napisz.
Tak, na Kersie.
Nie, napiszcie Krzyśkowi, żeby po prostu ten, żeby po prostu zresetował połączenie z Kersem.
Na Kersie.
O nie, <laughs> chciałem powiedzieć, że o nie, zdradzamy, z jakiego programu korzystamy, ale powiedzieliśmy tę nazwę tak z 10 razy.
O. Witam, witam.
O!
Terror.
<laughs>
Dobra.
No, witaj wśród żywych.
Więc słychać. Dobra, potrzebujemy kilku monet, bo mogę skupić coś.
Tak, to na pewno nie jest lokacja produktu, lokowanie produktu.
Pewnie.
<laughs>
Jakby też.
No dobra. Wszyscy są gotowi? Idziemy dalej?
A zebrałbym jeszcze parę monet, sobie coś kupił.
Tak.
No dobra, no zaraz zbierzemy.
Spoko, spoko.
To ma zamiar ten...
Wow. Wow.
To brzmi niebezpiecznie.
No dobra, już myślałem, że trzeba je bić i wtedy znikają. O, biedne nietoperki.
Dobra.
<laughs> To był bardzo głupi pomysł.
Au. <laughs> Nie o to mi chodziło.
This won't work. No trzeba tak iść.
Nie, plan był dobry, tylko wykonanie na moim poziomie.
Dobra, Fuck!
O.
Aha, ojejku.
Naprawdę.
<laughs> Przepraszam.
Nie, o to chodziło?
Nie, na górę tam wejdźcie, bo tam na górze jest coś fajnego.
Wiem, ale tam jest dużo wrogów. Oprócz tego jest coś fajnego.
Dobrze, niech będzie dużo wrogów.
Widzę życie Alana, które spada w bardzo gwałtownym tempie.
Pit, pit!
O.
No, nie tak.
<laughs> Nie, ej, ludzie. Uważajcie trochę, bo zaraz...
Ogarnijcie się, nie umierajcie, straciliśmy połowę naszych żyć. W chwilę.
No.
Ogarnijmy się wszyscy. Ja po prostu wyszedłem sam, bez wsparcia, tak? To był mój błąd. Przechodzimy wszyscy razem. Gotowi?
Nie, nie, moment, moment.
Nie, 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 każdy musi przechodzić samemu. Bo potem się ludzie
Tak?
No.
powali.
Zepchniemy się?
Ogarnąłem.
Dobra, już chyba wiem, jak chcę to zrobić.
Na górę idziecie?
I
Okej.
Na górę.
Thundercoin.
Kurna!
Kur!
<laughs> Przepraszam was bardzo.
<laughs>
Uważaj, uważaj.
O.
Wow, było blisko.
Spajki są najgorsze ze wszystkiego.
Tak.
O, goddammit. Czy są jakieś cheaty do tej gry?
Jeżeli ktoś jeszcze raz umrze, to się wkurzę. Stajcie na środku platformy. Na samiuteńkim środeczku.
Dobra, teraz to na lewo przejść, tak?
O Jezu, tam jeszcze są spajki. O, naprawdę. Byłem przekonany, że tam już ich nie ma.
O, fuck. Co się stało?
Ech.
<laughs> Mnie zirytuje. Nie.
Mamy 3 życia.
Czy jest jakieś... Czy są cheaty do tej gry?
Czy można się jakoś ogarnąć?
Spokojnie, mam plan.
<laughs> Nie, bo tam są te moby i to jest irytujące.
Ściągnąłem je tutaj pod pułapkę. <laughs> To było piękne.
Tylko nie zgiń.
Relaks. Wszystkie są w pułapce. Poza jednym.
Uff!
A to nie jest za trudne.
I made it! Jestem po drugiej stronie.
Dobra.
Znaczy nie po drugiej stronie, tylko na górze.
<laughs>
Jejku.
Dobra, to ja może spróbuję wyczyścić górę sam.
Dobra.
A już byliśmy na górze chyba.
No nie, no naprawdę? Jaja sobie robicie?
Tam są spajki.
Co?
Dobra.
Nie, tam jest bramka.
A tak, ale byliśmy tam, tam nic nie ma.
Leczenie.
Tam się nie da dalej przejść.
Leczenie poproszę.
O, coś odblokowałem.
Nie
O, odblokowałem przejście.
Mario, lecz.
Lecz poproszę, masz na myśli.
<laughs>
Kiedy masz za dużo Mario, kiedy masz pełną manę, to po prostu patrz, to jest ranny i lecz.
Dobra, uważajcie, bo tutaj to wygląda nam niebezpieczne. Dobra, ja się schowam tutaj. I postarajcie się nie umierać, bo mamy tylko dwa życia.
Okej. Mario?
Dobra, wracaj tu.
Proszę. Sorry.
Uff, przeszedłem.
Proszę.
Musimy zniszczyć te spawnery.
No.
Ja jestem na górze, przenośny heal.
problem. Dobra. Możesz, Mariu?
No to chodź tutaj, ustaw się.
Okej, karteczko.
Oh.
Spawaj.
Zniszczyłem trochę spawnerów.
Dziękuję.
<laughs>
Zniszczyliśmy wszystkie na moście. Zostały te za mostem.
Tam jest ich więcej.
Uwielbiam grę puristem.
No.
Jest tak zabawne. Ustawiam się, rozkładam po prostu... Jak to się nazywa? To nie jest apteczka polowa, tylko to jest to, co oni ustawiają za linią
Kurde.
Wyjście, gdzie jesteś?
frontu. Na górze.
W prawym górnym rogu jest Priest Legion. Wracaj tam.
Za kolumną.
A, tutaj, dobra.
Ustawiasz się przede mną ładnie, dostajesz heala. Tak ładnie poprosisz.
Ha.
Spoko. Wiesz, jaki jest
Szkoda, że nie mam combo na tym
Combo.
problem z tym podejściem?
healu. No.
Ty nagrywasz.
No wiem, że to jest delikatny problem, ale <laughs> to i tak nie ma znaczenia.
Trochę się poruszaj w każdym razie, wiesz? Chodź tutaj, już jest bezpiecznie.
No.
Dobra.
Kill. Zniszczyłem dwa legowiska własnoręcznie. Będzie jakaś nagroda?
Combo!
Pełne życie.
O Jezu, tu jest kwiatek.
I nie umierać. O, leczenie.
Okej, pryście, pryście.
Wow, uciekaj, uciekaj,
Ano?
Tam jest kwiatek dalej, więc ostrożnie.
Terchon. Uciekaj, uciekaj.
Tutaj, szybko, dobra.
<laughs> Nie do spajków. Nie chcesz uciekać do spajków.
Nie chcę biegać, spokojnie.
Yeah, Vendor Coin. Każdy Vendor Coin to jest 0,5% zniżki u sklepikarzy. Teraz ostatnio sprawdziłem.
Nieźle.
Mamy już 6 teraz. 3% zniżki. Wy zeszliście na dół, czy gdzie zeszliście?
Na dół.
Tak, tam na górze jest kwiatek, więc na razie podziękujemy.
Tak. Kwiatek. Będziemy wszyscy w niego nawalać aż do skutku. To jest respawn.
O! Coś kliknąłem.
Okej. Respawn, okej.
No super, znaleźliśmy one-upa w ogóle. Tu jest kwiatek.
Tak, ja znalazłem. Zabijmy go.
O, mamy dwa one-upy już. Nice.
Uciekaj, Terchon. Dobra. Hej, te kwiatki nie są takie groźne.
Bo każdy one-up liczy się na podwójnie.
Wszedłem w niego disclaimerem i tak, dużo mam też fajna rzecz dla maga.
Te kwiatki nie są takie groźne. Te kwiatki nie są takie groźne, jak myślałem.
A teraz Szmary, Szmary,
Jeszcze raz, przepraszam.
No.
zespawaj mnie.